Masz w swoim życiu osobę, która zawsze musi mieć rację, która pomniejsza twoje sukcesy, a wyolbrzymia porażki, która potrafi być czarująca w jednej chwili, a okrutna w kolejnej. Witaj w świecie narcyzmu. Narcyz może niszczyć wszystko. Pewność siebie, zdrowie psychiczne, związki, finanse. Ale czy wiesz, że narcyzi prawie zawsze kończą tak samo? W większości przypadków ich życie to ciąg porażek, samotności i pustki. Słaba to dla mnie pociecha, powiesz. I masz rację, bo nie chodzi o to, żeby cię pocieszać czy namawiać do łagodności wobec narcyzmu. Chodzi o to, żeby dobrze zrozumieć, z czym masz do czynienia i zacząć korzystać z tej wiedzy. Dziś opowiem, skąd bierze się narcyzm, co czeka narcyza oraz, co najważniejsze, jakie są konkretne sposoby obrony, które dadzą ci siłę przeciwstawienia się narcystycznej manipulacji. Zostań do końca, bo pokażę Ci 3 skuteczne metody, które pozwolą Ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i zbudować wewnętrzną siłę, której żaden narcyz nie zdoła naruszyć. Zanim wejdziemy w te rozważania, jedna ważna uwaga. Wątek, który się pojawia w komentarzach, w pytaniach: narcyzm a płeć. Narcyzi mężczyźni, narcyzki kobiety. Jak to wygląda? Na podstawie badań naukowych, nieco upraszczając wnioski, można przyjąć, że wśród narcystycznych osób około 70% stanowią mężczyźni, a 30% kobiety. Żeby nie przypisywać narcyzmu tylko do płci męskiej i nie wpadać w stereotypy, będziemy okazjonalnie używać zamiennie określeń narcyz, narcyzka i rozumieć, że de facto temat dotyczy obu płci. Bo narcyzm dotyka obu płci, choć przejawia się nieco inaczej. U mężczyzn najczęściej widzimy narcyzm skupiony na dominacji, poczuciu wyjątkowości. U kobiet częściej narcyzm związany jest z nadwrażliwością na krytykę przy jednoczesnym ukrytym poczuciu wyższości. Zatem skąd w ogóle bierze się ten narcyzm? Narcyzm to wbrew popularnym opiniom nie przerysowane samouwielbienie. To głęboko zakorzeniony sposób obrony, który powstaje zwykle w dzieciństwie. Według badań psychologicznych zaburzona, narcystyczna osobowość kształtuje się, kiedy dziecko doświadcza traumy lub poczucia braku kontroli i podejmuje dramatyczną decyzję. Nie mogąc zrozumieć swojego bólu, takie dziecko tworzy fałszywą, doskonałą tożsamość, maskę, która początkowo ma chronić, ale szybko przejmuje kontrolę nad całą osobowością. Ta maska ma na sobie napis: jestem idealny, a to świat jest zły.
To czarno-białe myślenie staje się rzeczywistością narcyza. Dobrze wyjaśnia to Wojciech Eichelberger, który mówi tak: w środowisku nieprzychylnych, wiecznie niezadowolonych rodziców może rozwinąć się osobowość narcystyczna, czyli często podświadome, niskie poczucie własnej wartości. Wtedy próbujemy udawać kogoś, kto w naszym wyobrażeniu byłby godny uznania i szacunku. To powoduje ogromną frustrację i lęk przed zdemaskowaniem. Aby wydawać się lepszym, osoba narcystyczna ma silną tendencję do poniżania innych i manipulowania nimi. Niskie poczucie wartości może wynikać także z odwrotnej sytuacji, kiedy rodzice ciągle wychwalają dziecko i zachwycają się nim bezpodstawnie. Może być też tak, że ojciec krytykuje, a matka przechwala. We wszystkich tych przypadkach rozwijający się człowiek dostaje nieadekwatną, fałszywą informację o sobie i czuje, że coś jest z nim nie w porządku. Także inne działania dorosłych ważnych dla dziecka, takie jak nadmierne dbanie o ocenę otoczenia i zachowywanie zewnętrznych pozorów, wspierają takie narcystyczne sformatowanie. Tak mówi o tym Wojciech Eichelberger. Co ciekawe, ta maska nie jest po prostu udawaniem, odgrywaniem roli. Ona staje się tożsamością narcyza. Narcyz z czasem naprawdę wierzy, że jest wyjątkowy, doskonały i jest ponad wszelką krytyką. A ta iluzja wymaga stałego potwierdzania z zewnątrz, co prowadzi do ciągłej potrzeby kontroli nad otoczeniem. To ogromne ograniczenie i ciężar do dźwigania za cenę niszczących emocji i energii. I tu ważne wyjaśnienie. Nie chodzi nam o usprawiedliwienie narcyzów, bo mieli kiepskie dzieciństwo. Jako świadomi ludzie powinniśmy, niezależnie od tego, jak trudne i niemożliwe to może nam się wydawać, wznieść się na poziom widzenia narcyzów z perspektywy zrozumienia źródeł tego ich chorego sposobu patrzenia na świat. Ich życie wewnętrzne to ciągły lęk przed odkryciem, przed ujawnieniem, że są niczym bez tej swojej maski. To zrozumienie nie jest jakimś miękkim wyjściem w stronę narcyza, otwarciem drzwi dla kolejnych poziomów manipulacji. Ono jest potrzebne nam, tym, którzy zmagają się z demonami targającymi narcyzem, żeby ustawić nas w odpowiedniej postawie wobec narcyza. Jesteśmy w roli tego, który ma spokojnie odebrać dziecku zapałki czy brzytwę po to, żeby przestało podpalać świat, robić krzywdę i zadawać rany innym, a w końcu i sobie. To nasze zrozumienie nie oznacza w żadnym wypadku wyłączenia naszego prawa do samoobrony, a wręcz je wzmacnia i uzasadnia. Mamy pełne prawo stawiać granice wobec przemocy psychicznej, manipulacji, uwikłaniu wskutek uzależnień, chorób, nieracjonalnych decyzji, a w skrajnym przypadku i przemocy fizycznej, nawet jeśli uznajemy narcyzów za osoby głęboko nieszczęśliwe, które na koniec zbiorą negatywne żniwo tego swojego postępowania.
To bardzo subtelny, ale kluczowy element. Nie chodzi ani o pobłażanie i tłumaczenie, ani o zemstę czy nienawiść, ale o świadomą ochronę naszej własnej integralności psychicznej. Prawdziwe wyzwolenie spod wpływu narcyza zaczyna się od pracy nad sobą, nie od próby zmiany narcyza, co często jest zwyczajnie niemożliwe. Zaczynamy od siebie, pracujemy nad sobą. Do tego potrzebujemy wiedzy o tym, skąd się bierze narcyzm, w jaki sposób narcyz funkcjonuje. Teraz zróbmy skok i wybiegnijmy w czasie do przodu. Jak kończy narcyz? Narcyzi, mimo pielęgnowanego obrazu życia pełnego sukcesów i szczęścia, prawie zawsze kończą tak samo źle. Wiem, że mamy ochotę powiedzieć, siedząc na zgliszczach naszego życia, zdemolowanego przez narcyza, że to marna pociecha. Owszem, jednak zobaczmy ten obrazek i zobaczmy, do czego on nam się przyda. Po pierwsze, ich potrzeba całkowitej kontroli sabotuje długoterminowe planowanie. Tam, gdzie ludzie dostosowują się do okoliczności i uczą się na błędach, narcyz musi kontrolować każdą przeszkodę, co prowadzi do serii samodestrukcyjnych decyzji. Po drugie, narcyzi są mistrzami iluzji. Będą robić wszystko, byś uwierzył, że po rozstaniu z tobą ich życie jest cudowne. W rzeczywistości przeskakują z jednej katastrofalnej relacji w drugą, ponieważ ich wzorzec zachowania to bombardowanie miłością, dewaluacja, odrzucenie, próba powrotu powtarza się w każdym związku, w każdej relacji. Po trzecie, narcyzi cierpią na to, co psycholodzy nazywają magicznym myśleniem. Wierzą, że zasługują na sukces bez wysiłku, co prowadzi do ryzykownych zachowań finansowych, zawodowych. Stąd tak wielu narcyzów kończy w finansowej ruinie. A teraz to, co rzadko dostrzegamy. Z wiekiem sytuacja narcyzów drastycznie się pogarsza. Ich reputacja zostaje zniszczona, ludzie trzymają się od nich z daleka, a jeśli narcyzi opierali swoją wartość na wyglądzie, starzenie się jest dla nich druzgocące. Nie mają prawdziwych przyjaciół, wpadają w uzależnienia i coraz trudniej jest im znaleźć ludzi, którzy kupią tą ich ciągłą iluzję. Badania pokazują, że osoby z zaburzeniami narcystycznymi mają wyższe wskaźniki samotności, depresji, uzależnień w późniejszym wieku niż ogólna populacja. Końcowy etap życia narcyza to często rozpaczliwa próba utrzymania maski, która nieuchronnie się rozpada. No i w końcu, co z tego wynika dla nas? Jakie to dyktuje nam strategię obrony odzyskania naszej mocy?
Co my możemy zrobić, rozumiejąc to wszystko? Jak się obronić bez zniżania się do poziomu narcyza? Kluczem jest tutaj zrozumienie, że my nie możemy zmienić narcyza, ale możemy zmienić siebie i swoją reakcję na niego. Możemy odzyskać wewnętrzną siłę przez świadomą konfrontację z wyzwaniami, które przynosi ze sobą narcyz. Oto trzy przykładowe strategie, bardzo konkretne, które dają rezultaty. Pierwsza z nich to technika szarej skały. Ona idzie dużo dalej niż omawiane w poprzednim filmie zatrzymujące narcyza zdanie odmawiam udziału w tej rozmowie. Zobacz poprzedni film, bo tam jest mnóstwo interesujących informacji i między innymi jest pokazane to podejście. Technika szarej skały jest polecana szczególnie w sytuacjach, kiedy jesteśmy narażeni na skrajnie agresywne z włączeniem agresji fizycznej reakcje narcyzów. Narcyzi żywią się reakcjami emocjonalnymi, zarówno pozytywnymi, jak i negatywnymi. Ta technika szarej skały, Grey Rock Method, polega na staniu się emocjonalnie niewzruszonym i nieaktywnym. Dosłownie jak bezbarwna, nudna skała niewarta uwagi. Odpowiadaj krótko, rzeczowo, bez emocji, stając się dla narcyza nieciekawym i przewidywalnym. Nie dostarczaj paliwa emocjonalnego, którego narcyz desperacko potrzebuje do kontynuowania swoich manipulacji. Ta strategia emocjonalnego odcięcia się skutecznie blokuje próby wabienia i kontrolowania przez narcyza, powodując, że traci on zainteresowanie i zaczyna się nudzić brakiem emocjonalnego pokarmu, który jest mu przez ciebie dostarczany. Badania pokazują, że ta metoda jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na zakończenie narcystycznej przemocy, gdyż pozbawia tego manipulatora energetycznej satysfakcji, której szuka w każdej interakcji z tobą. Druga strategia to strategia wzmacniania granic psychologicznych. Narcyzi to mistrzowie przekraczania, przesuwania tych granic. Kluczem jest nie tylko ustanowienie jasnych granic, ale nauczenie się ich stałego przestrzegania. Kiedy narcyz przekracza granice, natychmiast wprowadzaj zapowiedziane konsekwencje. Bez gróźb, bez kłótni, bez wyjaśnień. Psychologowie nazywają to konsekwencjami naturalnymi. I jest to jedna z nielicznych rzeczy, które narcyz może zrozumieć. Wyjaśnijmy, co to są te naturalne konsekwencje w kontekście radzenia sobie z narcyzem. To automatyczne następstwa przekroczenia Twoich granic wprowadzane bez wyjaśnień czy bez emocjonalnych reakcji.
To jasno określone, niezmienialne działania podejmowane natychmiast, gdy narcyz przekracza twoje granice, bez angażowania się w dyskusję czy w tłumaczenia. Na przykład jeśli narcyz spóźnia się notorycznie na umówione spotkania, nie informując cię o tym, konsekwencja naturalna mogłaby wyglądać następująco. Jeśli spóźnisz się więcej niż 5 minut bez uprzedzenia, nie będę na ciebie czekać. Gdy to nastąpi, po prostu działasz, nie odpowiadając na późniejsze wymówki czy próby wywołania w tobie poczucia winy. Celem tego działania jest ochrona naszych własnych granic w sposób, który dotrze do narcyza. Narcyz może zmienić zachowanie, nie z powodu zrozumienia, na czym nam zależy, ale zauważenia, że jego taktyki przestały po prostu na nas działać. I w końcu trzecia strategia. Przebudowa naszego wewnętrznego dialogu. Narcyzi programują w nas negatywne przekonania o nas samych. Możemy zacząć świadomie rozpoznawać i przeprogramowywać te myśli. Kiedy przyłapiesz się na myśli jestem do niczego, zatrzymaj się i zapytaj, czyj to głos? Czy to naprawdę ja, czy może narcyz w mojej głowie? A następnie zastąp świadomie tę myśl twierdzeniem opartym na faktach. Poradziłem sobie z wieloma trudnościami, jestem silniejsza niż myślę. Pamiętaj o tym, że największa moc narcyza leży w twojej nieświadomości jego taktyk. Kiedy zrozumiesz, jak działa narcyz, jak on się formuje i jak ma szansę skończyć, oddziaływanie tych jego manipulacji widzianych z takich perspektyw po prostu osłabnie. Zrozumienie mechanizmów narcyzmu to nie tylko wiedza teoretyczna, to praktyczne narzędzie do odzyskania kontroli nad swoim życiem i budowania wewnętrznej siły. Czy ten temat i takie na niego spojrzenie jest dla Ciebie ważny? Daj znać w komentarzach, jakie aspekty narcyzmu chcesz zgłębić w kolejnych filmach. Możemy przeanalizować szczegółowo konkretne taktyki narcyzów, strategie przeciwdziałania im i inne interesujące w tym wątku tematy. Twoja droga do wolności od narcystycznej manipulacji zaczyna się od zrozumienia, że nie możesz zmienić narcyza, ale możesz zmienić swoje reakcje na jego zachowania. Narcyz zwykle kończy tak samo, w samotności i w pustce. Twoja największa siła leży w pracy nad sobą, nie w walce z narcyzem. Edukując się w tych tematach, będziesz mieć wiedzę i narzędzia, by rozpocząć swoją drogę do wolności i wewnętrznej siły. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.